Cześć! Witajcie na kanale Przygoda z budżetem. Na początku chciałabym Wam serdecznie podziękować za życzenia świąteczne i noworoczne. No ja również życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Chwilkę mnie nie było. Wyjeżdżałam na święta, ale jakoś tak dwa filmiki Wam nagrałam, tak w zapasie, żeby, no, żeby przez ten czas jednak coś wrzucić na kanał. I wracam teraz po dwutygodniowej przerwie. Powiem szczerze, że się troszeczkę już stęskniłam za tym nagrywaniem, no i za moimi binderami, ponieważ no, wyjeżdżałam do, do rodziny i nie zabierałam oczywiście ze sobą. No dobrze, dzisiejszy film będzie taki troszeczkę inny, w sensie bardziej o oszczędzaniu, o, no nie te oszczędzanie, czyli cięcie wydatków. Powiem Wam, że właśnie ten okres świąteczny, okres, wiecie, takich prezentów, otrzymywania, dawania prezentów, jest takim okresem właśnie, że dostajemy dużo, mnóstwo takich właśnie rzeczy. A więc, no i w moim przypadku też tak było, że otrzymałam właśnie po prostu w prezencie dużo, dużo właśnie rzeczy. I dlatego właśnie pierwszym takim punktem, który bym chciała jakby bardzo ograniczyć w kupowaniu w ogóle w tym roku, bo powiem Wam, że to będą kosmetyki. Kosmetyki wszelkiego rodzaju, wiecie, kremy, do tego się też zaliczają, jak, może ja tu sobie wpiszę, kremy jakieś, po prostu, bo mnóstwo dostałam, powiem Wam, że dostałam prawie całą reklamówkę różnych kosmetyków, ale właśnie tak nie jakieś tam cienie czy kredki, tylko bardziej właśnie takie kremy, jakieś żele pod prysznic, pod prysznic. Dostałam właśnie też takie różne płyny. I to takie, powiem Wam, że mam tego tyle, że chyba obskoczę cały rok. <laughs> Ale no oczywiście będę musiała sprawdzić datę ważności, datę przydatności, no, żeby, żeby to się nie przeterminowało. No mam nadzieję, że jednak ta data ważności jest, no z rok będzie, więc tu na pewno ograniczę, no bo nie będę potrzebowała tych kosmetyków.
Drugą taką rzeczą będzie, będą ubrania. Właśnie tu chcę właśnie ograniczyć wydatki. Oczywiście tutaj nie mówię, że przez cały rok nie będę nic kupować, ale w najbliższych miesiącach myślę, że no sobie dam spokój z ubraniami. Do tego też się będą zaliczać, wiecie, takie buty i torebki. To jest taka jakby część garderoby. Tak jak już wspominałam Wam w filmie o moich postanowieniach noworocznych, to właśnie to jest takie główne postanowienie, żeby właśnie ograniczyć kupowanie tych rzeczy, ponieważ mam tego mnóstwo i będę w ogóle musiała zrobić jakiś przegląd szafy, żeby pozbyć się rzeczy, których już nie potrzebuję. Być może zabiorę się za jakieś sprzedaż, może, może coś uda mi się sprzedać na Vinted czy coś takiego. No ale właśnie no tutaj na pewno muszę to zrobić. Jeśli chodzi o buty, powiem Wam, że no też sobie postanowiłam, żeby nie kupować, wiecie, jakichś takich butów typowo no niezbyt wygodnych. No wiadomo, na jakąś tam okazję trzeba mieć jakieś tam szpilki, czy takie buty bardziej eleganckie, ale no ale właśnie na co dzień chcę właśnie, żeby te buty były wygodne i po prostu nie kupować jakichś takich butów, które, nie wiem, założę raz i, i będzie trzeba wyrzucić. Torebki, no to tak samo. Mam tych torebek trochę i właśnie też zdarzyło mi się, że kupiłam sobie, wiecie, taką torebkę, no powiem Wam, nie, niewielka, niewielki rozmiar i no i to był błąd. Ja potrzebuję torebki średniej albo takiej większej, dlatego że kupując taką małą torebkę, po prostu mieścił mi się tam tylko portfel, telefon, a no jeżeli ja idę do pracy, to potrzebuję jeszcze sobie, no wiadomo, wziąć kanapki, czy no ja potrzebuję też okulary do pracy, więc no czasami jeszcze też parasolka, prawda? I to po prostu no nie mam zamiaru nosić jakby dodatkowych, dodatkowej torby, dlatego właśnie lubię zmieścić wszystko w jednej. No i, i tu muszę też właśnie się zastanowić, żeby nie kupować jakichś takich zbyt małych torebek, bo po prostu później to no taka torebka leży. Przeważnie i tak używam jednej, dwóch, tak ona wymianę. No czasami tak samo jeżeli chodzi o te ubrania, No, jeśli tych ubrań mam tak dużo, że, że czasami powiem Wam, że nawet nie wiem, co mam, gdzieś tam w tej szafie leży, zalega, nie ma jakby tej przestrzeni i, i tu muszę właśnie zrobić takie, no, cięcie tych wydatków. No zresztą też to wszystko, czy, czy to chodzi o kosmetyki, ubrania, czy o, w ogóle o rzeczy. Jeżeli tych rzeczy jest za dużo, to, to po prostu, tak jak mówię, no jest też więcej wtedy tego sprzątania, tego układania. Dodajemy sobie po prostu pracy dodatkowej. No także tutaj myślę właśnie um, uciąć te wydatki. Zobaczymy, jak mi się to uda. Wiecie, nie będę też nie wiadomo jak się spinać w tym temacie, ale będę się starać. No i co tam jeszcze? No też powiem Wam, że takie mm, przybory, yy, jeśli chodzi do kuchni, nie wiem, przybory czy, czy sprzęt, może sprzęt bardziej niż przybory to nazwę. Tutaj też myślę ciąć wydatki, dlatego że powiem Wam, też zalegają mi takie rzeczy, wiecie, jakieś tam opiekacze, jakieś po prostu mam patelni chyba kilka i to jest w ogóle mi niepotrzebne. Różne jakieś kubki, w tego wszystkiego mam za dużo, dużo za dużo. No i też będę chciała troszeczkę tutaj, no też jakieś tam, wiecie, sokowirówki, no różne rzeczy. Oczywiście to jest gdzieś tam potrzebne, ale powiem Wam, że ja za bardzo z tego nie korzystam. No a niestety to w kuchni zalega, to się kurzy, no i po prostu no tutaj też myślę nic jak gdyby no nie kupować. No i jeszcze taką jedną rzeczą to będą też środki chemiczne, czyli chemia do domu. Wiecie, ja miałam bardzo, bardzo dużo różnych do wszystkiego środki, osobne jakieś tam do podłogi, do, no oczywiście można, ale myślę, że takie, wiecie, do czyszczenia można mieć uniwersalny jeden środek albo jakaś soda oczyszczona, ocet. Powiem szczerze, że raz wypróbowałam tą metodę i bardzo fajnie to czyści. No z tym, że wiadomo, no ten ocet jednak ma jakiś tam zapach, ale, no ale po jakimś czasie oczywiście on się ulatnia i wszystko jest w porządku. No wiadomo, jakiś tam środek do W C oczywiście muszę mieć osobny. No i tak samo płyn do szyb, ale poza tym myślę, że ze środków do czyszczenia to wystarczy mi właśnie ta, ta taka chemia jak soda, ocet i myślę, że to się fajnie sprawdzi. Oczywiście wszystko będę jeszcze testować, ale właśnie chcę tutaj ograniczyć wydatki.
No to chyba tyle, co mi przychodzi w tej chwili do głowy. No i mam nadzieję, że, że też coś z tych rzeczy uda mi się też sprzedać. Może gdzieś podaruję. No, zobaczymy. To byłoby już wszystko w dzisiejszym filmie. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w następnym.